Nasz nowy tunel foliowy. Zerknijcie na tą prostą, ale bardzo zgrabną konstrukcję. Wejście. Tu mamy przedsionek. No i tutaj takie same przęsła. Wszystko jest na kotwach dokręcone z takimi oto przęsłami. Każdy oczywiście tak samo zbudowane. Wszystko równe, proste i stosunkowo niedrogie. Tutaj ładnie pozacinany, poskręcany. W razie co łatwo odkręcić, wymienić jakiś element. Teraz tylko krycie.